Sala widowiskowa Gminnego Ośrodka Kultury w Olszynie była miejscem uroczystych obchodów trzydziestolecia powstania Związku Gmin Kwisa, które odbyły się w piątek dwudziestego piątego listopada. Gospodarzem wydarzenia był burmistrz Olszyny Leszek Leśko oraz przewodniczący Zgromadzenia Związku burmistrz Gryfowa Śląskiego Olgierd Poniźnik i przewodniczący Zarządu Związku burmistrz Mirska Andrzej Jasiński.
Jestem pełen podziwu, prawda, dla tych wszystkich, którzy przez lata e, pracowali w Związku Gmin Kwisa. Jestem pełen podziwu dla organizatorów dzisiejszego e, spotkania z okazji trzydziestolecia. Natomiast e, dziękuję tym, którzy e, potrafili ponad podziałami e, zmobilizować się i realizować cele, które stały przed nami, przed naszym związkiem. Chcę w imieniu swoim własnym, jako gospodarz dzisiejszej uroczystości, serdecznie wszystkim podziękować bez wyjątku, którzy przyjechali, uczestniczyli, występowali i dzielili się swoim doświadczeniem z ostatnich kilkudziesięciu lat, trzydziestu lat powiedzmy, pracując na rzecz naszego związku. Gorące podziękowania kieruję w stosunku również do pani dyrektor Gminnego Ośrodka Kultury Jolanty Napadłek, jak i tych wszystkich sponsorów, którzy dofinansowali te nasze dzisiejsze obchody, a oczywiście nie musieli, ale chcieli to zrobić i dlatego należą im się ogromne słowa uznania, że właśnie w takiej formie te obchody w dniu dzisiejszym wyglądają. Dziękuję, pozdrawiam i do zobaczenia za kilka miesięcy, może lat, prawda, ale żebyśmy wiedzieli, że Olszyna była, jest i będzie przyjazna dla wszystkich, którzy chcą z nami współpracować. Serdeczne dzięki.
Przede wszystkim jest to kawałek historii, historii tego regionu, historii wielu gmin. Także bardzo ciekawa uroczystość. Przede wszystkim poszanowanie tych wszystkich ludzi, którzy tworzyli tą historię, pierwszych założycieli, organizatorów tego związku, no, który przetrwał i, i trudne, i lepsze czasy i myślę, że będzie trwał nadal. I to są podstawy do tego, żeby mógł nadal sobie funkcjonować.
Najważniejsze, że dla mnie, że było no, sporo ludzi, no nie wszyscy, bo to tak jest, że każdy ma jakieś zajęcia, ale cieszę się, że byli pionierzy, cała, cała piątka przewodniczących zarządu, że był przewodniczący zgromadzenia i to ich wspomnienia bardzo nas też ożywiły. Ja się też bardzo cieszę, że była na tym spotkaniu zaproszona też i również osobiście przeze mnie pani Bogumiła Turzańska-Chrobak. To dla regionu jest niezwykła postać, bo była prezesem Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska jeszcze za czasów województwa jeleniogórskiego, ale potem też pracowała w zarządzie już Dolnośląskiego Funduszu. Praktycznie nie ma gminy, której by nie wspierała, której by nie pomagała, której nie zawsze prosiliśmy ją o jakieś dobre rady w zakresie ochrony środowiska, bo każda gmina, czy mała, czy duża, ma te same problemy. Także jeszcze raz pani Bogusi dziękujemy, że jest z nami, czy innym przyjaciołom, jak pani Edyta Wilczacka, jak pan Antoni Lewkowicz, prezes Związku Wędkarskiego. To tak buduje po prostu. No i te wspomnienia były bardzo ciekawe. Ja jestem zbudowany i również chciałem też podziękować wszystkim, którzy na tę rzecz pracowali. Chciałem podziękować pani dyrektor biura obecnej, bo ona tu do, e, cały swój wysiłek włożyła w przygotowanie uroczystości. Jakby ona nie przygotowała tego, to takiej uroczystości by nie było. No i na koniec oczywiście także to, że gospodarze Olszyny użyczyli tego miejsca i że to się wszystko odbywa w takich warunkach.
Na uroczystości oczywiście nie zabrakło także dawnych i obecnych członków zarządu związku.
Zrzeszanie się przez samorządy w celu prowadzenia choćby takich jednostek jak schronisko w Przylasku daje rewelacyjne efekty. Powiedzmy sobie szczerze, że każdy z nas osobno nie byłby w stanie sobie z tym problemem racjonalnie poradzić, a wspólnie możemy znacznie więcej. Myślę, że wiele jeszcze inicjatyw można tutaj zrealizować. Jest to gotowy produkt, którym wspólnie możemy wymyślać rzeczy, których nam brakuje, a często pojedyncza gmina nie ma możliwości realizowania właśnie takich dużych projektów. No cóż, no, myślę, że przed nami jeszcze daleka przyszłość i mam nadzieję, że nas, nasi następcy kiedyś to będą stulecie, stulecie Związku Gmin Kwisa świętować, wspominając także i te czasy, kiedy było nam tworzyć właśnie to, to gremium.
Związek Gmin Kwisa jest symbolem do, współpracy dobrosąsiedzkiej, solidarności między samorządowcami. Trwa już trzydzieści lat. trzydzieści lat to szmat czasu, wiele wspaniałych inicjatyw podjętych przez gminy członków, wiele wspaniałych publikacji, choćby piękny album wydany na dziesięciolecie Związku w Dolinie Rzeki Kwisy, który mam zresztą w domu do dziś.
Ale uważam, przez te trzydzieści lat wspaniałej historii za najważniejsze przedsięwzięcia związku to wytyczenie ścieżek pieszo-rowerowych, bo było to, uważam, wydarzenie naprawdę pionierskie, wizjonerskie, jak na tamte czasy, na przełom wieków. Obecnie wracamy do tego, tworząc ścieżki rowerowe, tak naprawdę szlakiem właśnie tym, który wytyczyła Kwisa. Więc jest to naprawdę wspaniałe osiągnięcie jak na tamte czasy. No i oczywiście najważniejsze, największe dziecko związku, czyli schronisko dla małych zwierząt w Przylasku, które zostało stworzone przez związek, jest prowadzone przez związek, rozwiązało bardzo wiele problemów dla gmin, zarówno logistycznych, jak i finansowych. Trwa do dziś, jest prowadzone, w tym momencie będzie modernizowane i tu właśnie chciałbym się na tym troszkę skupić, ponieważ no, tworzenie teraźniejszości, w tworzeniu to, to teraźniejszości potrzebne jest pamiętanie o przeszłości, żeby ta przyszłość mogła być dobra, świetlana. I przed nami, przed zarządem Związku Gmin Kwisa obecnej kadencji jest właśnie, to jest największe wyzwanie. Dobre wydanie tych pieniędzy, pieniędzy z Nowego Ładu na właśnie modernizację tego schroniska w Przylasku, aby ono mogło służyć kolejnych wiele, wiele lat.
W czasie wydarzenia uczestnicy przypominali, jak budowano związek, jakie cele wyznaczono na jego forum oraz wszystko to, co udało się dokonać, ale również to, czego z różnych powodów zgromadzenie nie zrealizowało. Na uroczystości pojawiła się między innymi pierwsza dyrektor Biura Związku Regina Karczewska, a także Janusz Niekrasz, emerytowany wójt gminy Siekierczyn, który w związku w latach dwa tysiące drugi do dwa tysiące osiemnastego pełnił funkcję przewodniczącego zgromadzenia oraz wszyscy samorządowcy, którzy pełnili funkcję przewodniczących zarządu związku na czele z pierwszym szefem tego gminnego sojuszu Januszem Skowrońskim.
Bardzo sympatyczny jubileusz, no już po raz trzeci, bo wiem, że było w Kliczkowie po dziesięciu latach, po dwudziestu w Gryfowie bodajże, no i teraz tutaj w Olszynie. No jestem bardzo, bardzo mile zaskoczony i w ogóle dziękuję za zaproszenie raz jeszcze. No dużo wspomnień, dobrze, że to idzie dalej, że, że są następcy, którzy to kontynuują. Jak dzisiaj powiedziałem, bardzo chciałbym, żeby związek, związek przetrwał, żeby sobie wyznaczał nowe cele do zrealizowania, no bo ma to służyć naszej społeczności lokalnej. Tego byśmy sobie wzajemnie życzyli. No i bardzo fajnie, że są następcy, I że, i że związek no, krzepnie, są cele, które go łączą, no i oby tak dalej się działo i trzymam kciuki za następne dziesiątki lat.
W wydarzeniu wziął udział starosta lubański Walery Czarnecki.
Związek istnieje już lat trzydzieści. Realizuje te cele, które przed sobą postawił. Przede wszystkim ochrona środowiska, ale też i to, co udało się zrobić w ostatnim czasie, w ostatnich siedmiu latach, czyli utworzyć schronisko dla zwierząt. Tego brakowało i tu jest wspólne działanie, zwłaszcza że związek w ten sposób poszerzył, że tak powiem, ilość podmiotów, które uczestniczą. Jest ich już piętnaście i są to podmioty, które w tym momencie nie tylko są nad Kwisą, ale też i nad Bobrem, czyli tutaj bardzo ładnie pan Jerzy Zieliński powiedział, że no w końcu zasypano ten wododział, który dzielił, że tak powiem, Kwisę i Bóbr. No, istotne jest, że jedna i druga rzeka wpada do Odry i to jest najważniejsze. Także gratuluję związkowi, że tak wytrwale, że tak powiem, realizuje swoje cele i poszerza zakres działalności. To jest bardzo istotne dla mieszkańców właśnie tych podmiotów, które tworzą ten związek.
W czasie trwania uroczystości wszystkie osoby, które przez trzydzieści lat pracowały na rzecz związku, zostały uhonorowane okolicznościowymi dyplomami oraz otrzymały pamiątkowe wietrzne pióra. Uroczystość osłodził jubileuszowy tort. Wydarzenie poprowadziła dyrektor Gminnego Ośrodka Kultury w Olszynie Jolanta Napadłek, która wraz z pracownikami placówki przygotowała niewielką wystawę dotyczącą historii związku. Oprawę muzyczną jubileuszu zapewnił Bartłomiej Filipowicz, wirtuoz gitary i nauczyciel z Lubańskiej Szkoły Muzycznej.
Związek Gmin Kwisa obecnie skupia piętnaście samorządów położonych na terenie trzech powiatów: lubańskiego, bolesławieckiego i lwóweckiego. W ramach związku przedstawiciele gmin członkowskich pracują nad poprawą środowiska naturalnego, podejmują wspólne działania promocyjne i dbają o rozwój turystyki. Obecnie główną działalność związku stanowi wspólne prowadzenie schroniska dla bezdomnych zwierząt w Przylasku w gminie Platerówka. Działania związku można śledzić na stronie internetowej, której adres jest widoczny na Państwa ekranach.